Cześć wszystkim, na dobre wracamy z kontentem amazonowo-e-commerce'owym. Jak zastanawiacie się, gdzie byłem, to odsyłam do komentarza pod tym filmem, bo tam się do tego odniosłem. Ale ten film nie będzie o tym, bo jak wiecie, od listopada działamy nad Freedom Project dwa zero, czyli nowym kursem dla sprzedawców na Amazon i nie tylko. Jesteśmy na ostatniej prostej, bo oficjalnie w poniedziałek ruszamy ze wszystkim na nowej platformie. Z tej okazji chcę Wam pokazać coś wyjątkowego, czyli nasz czat oparty na A I, czyli Freedom Project Assistant, przygotowany specjalnie dla sprzedawców na Amazon. Także jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak usprawnić swoje działania na tej platformie, gdy jesteście już sprzedawcami, albo gdzie szukać odpowiedzi na pytania typu, czy z tym produktem warto wejść, jakie są koszty, jakie podatki należy płacić, to ten film jest dla Was. Czat został stworzony na bazie ponad pięciu lat wiedzy zgromadzonej na grupach amazonowych czy kursie. Zna on każde słowo wypowiedziane przeze mnie na filmach czy słowa księgowych występujących w live'ach. Także możecie być pewni, że wiedza, jaką posiada ten czat, jest przeogromna i skrojona pod Amazon. Na koniec tego filmu mam dla Was niespodziankę związaną z naszym czatem, więc koniecznie oglądajcie go do końca. Dobra, no to zacznijmy. Pokażę Wam teraz przykładowe funkcje, z których możecie korzystać, posługując się naszym czatem. I mam tutaj szczerą nadzieję, że przekonają Was one do tego, że warto jest z niego korzystać. Chyba taką podstawową kwestią jest pytanie, czy warto jest wejść w daną niszę czy dany produkt. Teraz zamiast pytać o to na grupie, zastanawiać się sami lub wysyłać maila do mnie, będziecie mogli po prostu zapytać o to czat. Tak jak tutaj i zobaczcie, co otrzymacie. Czyli na podstawie niżej wklejonego screena powiedz mi proszę, czy wejście w tą niszę produktową to coś, co powinienem rozważyć, czy jednak nie widzisz tutaj szans na powodzenie. I oczywiście dostarczamy tutaj screena naszej e, niszy z Helium dziesięć. No i zobaczmy, co tutaj czat nam e, pokaże i powie na temat tego produktu. Ok, dostaliśmy odpowiedź, więc zobaczmy. Mocne strony niszy, czyli mamy tutaj przychody, które są dosyć dobre i średni dochód w tej niszy to trzydzieści osiem tysięcy dolarów, czyli mamy dochody w tej niszy, relatywnie niska średnia cena produktu. Nie wiem, czy będziecie mogli to zobaczyć, czy ja screena mogę powiększyć. O, może tak. Najpierw patrzmy sobie na niego, więc zobaczcie, nie ma tutaj dużo opinii, jest do poprawy oczywiście coś w tym produkcie, bo te opinie też mamy cztery i pół, cztery i dwa. Mamy różnorodność graczy na rynku, czyli istnieją zarówno duży sprzedawcy, jak i ci mali, co daje nam szansę. Niska liczba recenzji, o tym mówiliśmy, że tych review nie jest dużo. Ale mamy też potencjalne ryzyka, tak? Czyli koszty początkowe, Więc rzeczywiście ze względu na cenę, jaką ma ten produkt, e, czyli średnia cena pięćdziesiąt jeden dolarów, może się okazać, że będzie to droższy produkt na wejście. Oczywiście tutaj musimy też się wyróżnić, także to też nam zostało podpowiedziane. Sezonowość, że produkt ten może być związany z koktajlami i imprezami, które mogą mieć sezonowy charakter i widzicie, to też warto zauważyć, bo mi to nie przyszło na pierwszy rzut oka do głowy. No i dostajemy też rekomendacje, tak, czyli dokładną analizę kosztów i zysków, jak wyróżnić produkt, strategia marketingowa. E, Także to wszystko dostajemy od czatu. Także zobaczcie, dostaliśmy na dobrą sprawę dokładną, dokładną, na tyle dokładną, na ile możemy dostać analizę potencjalnie do produktu. Jeżeli ten produkt nas zainteresuje, dalej oczywiście musimy go dosyć e, mocno przeanalizować. Ale dodatkowo mam tutaj dla Was coś jeszcze. Znalazłem jeszcze jeden produkt, który e, zaraz Wam pokażę i zestawimy go razem z tym produktem. No i tutaj ja wkleiłem sobie taki screen łącznie z promptem, czyli powtórz proszę moje zapytanie, ale tym razem uwzględnij nowo wklejony screen. A, no i tutaj mamy, <laughs> jeżeli znacie ten produkt, to są te takie wyciskanki e, pop-up fidget toy, e, na które był szał. A, ok, potencjalnie jeżeli nie znamy tego produktu, tutaj review count mamy w miarę ok, zarobki też są ok, no ale sprawdźmy, co ma do powiedzenia czat i przy porównaniu obu tych nisz. E, zobaczcie, że jest to nisza dużej konkurencji, gdzie mniejsze oferty generują skromniejsze wyniki, e, gdzie w poprzednim wyraźnie wysoki popyt, ale przychody koncentrują się na kilku kluczowych ofertach. Więc mamy tutaj to zaznaczone. E, zobaczcie, drugie, cena i F B A fees. Tutaj e, są one do zaakceptowania. Rynek niskiej ceny wymaga dużych wolumenów sprzedaży, by osiągnąć sensowny zysk. To też jest dla nas informacja. E, konkurencja i recenzje. Tutaj mamy mniejszą konkurencję. Przy pop-up fidgetach mamy niską licz-, niską liczbę recenzji w innych ofertach. Może jednak sugerować możliwość wejścia na rynek, jeśli uda się wyróżnić, ale najlepsze produkty mają setki recenzji, czyli tutaj już mamy, em, dosyć, em, sporą konkurencję. Także możemy tutaj dostać naprawdę świetne informacje, korzystając tylko z czatu. Także nie musicie tej niszy analizować w jakikolwiek sposób sami, nie musicie wysyłać jej do mnie, możecie sami korzystać z tego narzędzia. Kolejną fajną kwestią jest przeanalizowanie opinii klientów, które zostawili pod produktami, aby przeanalizować dobre i złe cechy danego produktu i dzięki temu też pomóc Wam udoskonalać produkty, które potencjalnie chcecie na rynek wprowadzić. Tutaj posłużymy się <laughs> przykładem szczoteczki bambusowej i wcześniej dzięki Helium dziesięć wyeksportowałem opinię tego produktu, a teraz wrzucę je w nasz czat, aby zobaczyć, co zostanie mi zaproponowane. Także tutaj również wpisałem prompt, e, zawarłem plik C S V, który ściągnąłem za pomocą Helium dziesięć, czyli wyeksportowałem opinię na temat danego produktu i taką dostaliśmy odpowiedź. Że zobaczmy, pozytywne cechy, jakie ma ten produkt, to naturalne materiały, dobra jakość wykonania, praktyczne opakowanie, czyli e, opinie wspominałem o indywidualnych opakowaniach dla szczoteczek i to jest widać plus. E, szczoteczki używane, e, opisywane są jako komfortowe w użyciu. E, no ale jakie mamy negatywne cechy, czyli co możemy w takim produkcie ulepszyć? Różnice w kolorach, co może wprowadzać klientów w błąd, czyli dobrze by było skupić się tutaj na kolorach. Nie wiem, czy to chodzi o kolor włosia, ale żeby te szczoteczki może były e, dużo lepiej oddawały swoje kolory na zdjęciach, jak i w rzeczywistości. Problemy z opakowaniem. Niektóre szczoteczki przychodzą niezapakowane lub niezabezpieczone. Warto się temu przyjrzeć. E, jakość włosia. W niektórych, w niektórych przypadkach szczoteczki są oceniane jako zbyt miękkie. E, brak zapieczętowania. Kilku klientów narzeka na brak higienicznego zamknięcia szczoteczek, czyli to jest to, co ja miałem przy swoich szczoteczkach. Miałem dodatkowe etui na każdą szczoteczkę. Nieodpowiedni dla wszystkich, e, także tutaj te szczoteczki nie spełniają oczywiście wymagań czy oczekiwań e, różnych osób. I mamy wnioski wyciągnięte, czyli co warto dodać do produktu. Także zobaczcie, e, w tym momencie dostaliśmy na dobrą sprawę analizę opinii, wiemy już potencjalnie, na co warto zwrócić uwagę, co możemy dorzucić do tego produktu, aby go wyróżnić. Także w tym też ten czat może Wam pomóc. Zobaczcie, jakie to proste. Możecie to promptować dalej, sprawdzać kolejne produkty i zidentyfikować, jakie problemy się powtarzają, aby dzięki temu mieć jak największą pewność, co na pewno warto poprawić oraz jakie dobre cechy posiada Wasza konkurencja. Kolejna rzecz, najprostsze pytania dotyczące jakichkolwiek procesów związanych z Amazonem. Zobaczcie na przykład to. Ostatnio na grupie mieliśmy pytanie dotyczące wysyłki produktów na Amazon. Odpowiedź na to pytanie Rafał dostał po godzinie od jego zadania, a przecież można o to zapytać nasz czat. I sami zobaczcie. No i tutaj, tak jak mówiłem, znowu wklejamy to pytanie, które miał kursant, czyli czy możesz mi powiedzieć, czy w jednej paczce na magazyn Amazona mogę wysłać kilka S K U. I zamiast teraz czekać, tak jak było w przykładzie, godzinę na odpowiedź od kogoś, czat od razu nam wypluwa tą samą odpowiedź, jeszcze ją rozwija, czyli zamiast prostego tak, e, mamy po prostu e, jeszcze dodatkowe informacje podane. Także dosłownie w kilka sekund możecie zadać temu czatowi pytanie i dostaniecie właśnie taką odpowiedź. Także jest to świetny sposób na niemalże każde pytanie, jeśli potrzebujecie odpowiedzi jak najszybciej. No i na koniec pokażę Wam jeszcze jedną fajną opcję. Oczywiście to tylko skrawek tego, co potrafi ten czat, ale czas mamy też tutaj ograniczony. Powiedzmy, że mam swoje opakowanie produktowe. Pytanie brzmi, czy to opakowanie spełnia wymagania, abym mógł ten produkt sprzedawać na Amazonie? Także sprawdźmy to.
No i tu zobaczcie, mamy kolejny przykład, jeśli chodzi o nasz czat, czyli dołączyłem mu etykietę, którą mam przygotowaną do produktu i zadałem mu pytanie, czy podane tutaj opakowanie suplementu, jakim jest pre-workout, jest zgodne z wytycznymi, aby móc taki produkt sprzedawać na Amazonie. I oczywiście dostałem tutaj od czatu informację, co powinno być zawarte na tej etykiecie, ale nie, mnie interesuje, czy moja etykieta, którą podałem, jest zgodna ze wszystkimi wytycznymi, więc zapytałem go jeszcze raz. Stosując się do tego, co wymieniłeś, czy ta etykieta wymaga poprawek? I tutaj już dostałem informację, że tak, te poprawki są wymagane i co jest wymagane. Także zostało mi wypunktowane dosłownie, na co zwrócić uwagę, co jest źle, co może warto poprawić i to wszystko dostałem właśnie w tym czacie. Ale pamiętajcie tutaj o jednej rzeczy, bo tutaj zadałem mu to pytanie właśnie e, i dostałem taki, taką ogólną odpowiedź. Nie bójcie się przerobić swojego pytania. Także jeżeli dostanie, dostaniecie odpowiedź, która was nie usatysfakcjonowała, tak jak ta tutaj, czyli dostałem takie ogólniki, co powinno być na etykiecie, po prostu zapytałem go jeszcze raz, aby to doprecyzował i ustosunkował się do mojej etykiety, którą mu podałem i dostałem już odpowiedź, która mnie zadowala. Także nie bójcie się pytać, zmieniać pytań, nie rozmawiacie tutaj z człowiekiem, tutaj nie ma się czego wstydzić, macie dostać swoją odpowiedź i po prostu nauczcie się jak najlepiej promptować swoje pytania. Sami zobaczcie, jak proste i skuteczne jest to narzędzie. A tak jak wspomniałem, to tylko namiastka tego, co ono potrafi zrobić, bo pomaga ono w pisaniu listingów, ich tłumaczeniu, wyodrębnianiu słów kluczowych, pomaga nawet w optymalizacji waszych kampanii P P C w stopniu, w którym pomagałaby wam agencja, która by za to po prostu brała pieniądze. No dobra, także przejdźmy teraz do niespodzianki. Kursanci oczywiście mają dostęp do tego narzędzia w ramach kursu. Czat znajdziecie w module drugim kursu i możecie z niego korzystać do woli. Jednak jeśli nie jesteś kursantem, to nasz czat A I w wersji Lite możesz pobrać z linku pod tym filmem. Chcemy to narzędzie przekazać w Wasze ręce, aby realnie pomagało Wam w Waszej podróży amazonowej i e-commerce'owej, bo serio chcemy, abyście popełniali po prostu jak najmniej błędów na swojej drodze, więc jeśli ma Wam to zaoszczędzić czas czy pieniądze, to będziemy razem z Piotrem z tego niezmiernie dumni. Także jeszcze raz, jeśli chcecie korzystać z czatu, to po prostu wejdźcie w link pod tym filmem i dajcie nam proszę znać, jak Wam się on sprawuje. No i kursanci, na Wasze opinie też czekamy, także piszcie komentarze. No i na dziś to by było tyle. Nie zapomnijcie zostawić suba i lajka, jeśli znajdujecie na tym kanale wartość i już regularnie widzimy się w przyszłym tygodniu. Także trzymajcie się, cześć!